Myślałem, że Damian Knyba będzie walczył krócej niż ja będę mówił. Natomiast jest 12. zwycięstwo, jest jednogłośna decyzja sędziów, ale chyba nikt nie może być zadowolony z tego występu, zaczynając od Damiana Knyby przede wszystkim na początku i oczywiście jego trenera Seana George'a, dlatego że nie było widać tego postępu od pierwszej walki. Nawiasem mówiąc, wydawało się, że ze znacznie trudniejszym rywalem. Takie wszyscy mieliśmy wrażenie. Natomiast tutaj podeprę się słowami dziennikarzy, którzy komentowali tą walkę, czyli Osuny i Kriegela, czyli zawodników, czyli dziennikarzy, którzy parę w życiu rzeczy widzieli i kiedy na początku jeszcze próbowali bronić Damiana Knyby, później już przestali, zadając pytanie, dlaczego nie kończy gościa, którego ma praktycznie na widelcu, mówiąc językiem kolokwialnym. Mówił to również Sean George, czyli trener Damiana, który w pewnym momencie chyba w piątej czy w szóstej rundzie zwrócił się do niego słowami: przecież musisz skończyć tą walkę, przecież on nie zasługuje na to, żebyś ty był, żeby być z tobą na jednym ringu. Jak się okazało, że to zasługiwał. Taki występ Damiana Knyby, kiedy dziennikarze wspomniany Osuna i Kriegel zastanawiali się, komentatorzy ESPN, dlaczego ta walka jeszcze trwa. Masz zawodnika na linach, zadajesz jeden cios, po czym wygląda na to, że to ty dążysz do zwarcia. Co prawda początek był w miarę dobry, chociaż też można było mieć wiele znaków zapytania, dlaczego ten Helman Olguin z Meksyku, człowiek, o którym przez cały czas tej walki słyszeliśmy, że zrzucił prawie 60 kg w ciągu ostatnich kilku lat. Walczył ostatni pojedynek, ten na podstawie którego podejrzewam dostał tą walkę z Otto Wallinem z pękniętą ręką, teraz był zdrowy, zadowolony, natomiast no, nie powinien tak długo przez cały dystans, przez pełne 8 rund trafiać tak wielu ciosów pięściarza, który dysponuje tak wielkim zasięgiem ramion. To też było powtarzane dzisiaj przez dziennikarzy amerykańskim, że mamy do czynienia, Damian Knyba, z pięściarzem, który ma zasięg ramion dłuższy niż, większy niż Tyson Fury. Natomiast pytanie szczególnie przez Marka Kriegela było: masz taki zasięg, dlaczego tego nie wykorzystujesz?
Do wielu rzeczy, ja nie chcę się czepiać teraz oczywiście Damiana Knyby, natomiast bardzo, bardzo wątpię, że może być zadowolony, tak samo jak jego trener, powiedziałem to na początku, dlatego że błędów było wiele. Przede wszystkim te początkowe pierwsze dwie rundy dawał się trafiać ciosami, że gdyby to był lepszy pięściarz niż Helman Olguin, czyli pięściarz gdzieś tak 250 w rankingu, no to Damian miałby problemy i to olbrzymie, bo to dochodziły czyste ciosy z prawej ręki, z lewej ręki, ciosy na korpus. Damian te rundy wygrywał, ale wygrywał nieznacznie. Tutaj Marco Osuna zwrócił uwagę na fakt, że jesteś po to, żeby wygrywać i to wygrywać w sposób zdecydowany, nokautować. Tego podejrzewam, znaczy nie podejrzewam, tylko wiem, że Top Rank tego oczekiwał od Damiana Knyby. Tak jak mówię, no oczywiście, że wygrał. Tutaj w szóstej rundzie czy w siódmej rundzie były już dyskusje na ten temat, że oczywiście, że ten pojedynek jest przez Damiana Knybę wygrany, natomiast tym, który może schodzić z ringu z podniesioną głową, bo będą te następne payday, będą te następne wypłaty, jest na pewno Helman Olguin, nie Damian Knyba. Nie to, że nie będzie wypłat dla Damiana Knyby, oczywiście nie o tym mówimy, natomiast oczekiwania dziennikarzy, i to było wyraźnie słychać, to są dziennikarze ESPN-u, to są ludzie, którzy pracują w ESPN od lat. To są osoby bardzo poważane. Osuna jest uznawany i słusznie za jednego z najlepszych pięściarzy, przepraszam, najlepszych komentatorów pięściarskich w Stanach Zjednoczonych, że oczekiwaliśmy od Damiana Knyby więcej niż tylko to, że wygrywa 8 rund. No niby można być zadowolonym, 12. zwycięstwo dodane, natomiast tego postępu, i to nie jest moje zdanie, inaczej, to jest moje zdanie, ale również zdanie tych, którzy siedzieli przy ringu. Widzieli to samo, co ja, widzieli prawdopodobnie lepiej, bo byli bliżej. Czekamy, w dalszym ciągu czekamy na te podniesienie wartości pięściarskiej, dlatego że no ja nie widziałem różnicy. Jeśli widziałem, to podejrzewam, że na gorsze. Jeśli chodzi o ten pierwszy pojedynek, który odbył pod banderą Top Ranków Prudential Center Damian Knyba. Niby wszystko jest. No to jest ta taka końcowa uwaga, bo też mówię, nie chcę tego przeciągać. Komentujemy tylko jedną walkę. Niedługo wyjdzie na ring Lopez, niedługo wyjdzie na ring Teofimo walczyć z Taylorem, więc nie będę tutaj przedłużał, natomiast nie widać postępu. Można włączyć te walki, jedną i drugą, wrzucić je właściwie obok siebie i one będą wyglądały tak samo. Można powiedzieć, ok, zawalczył tak samo, natomiast Wygrał i to jest ważne. I tak, i nie, bo z jednej strony oczywiście, że to zwycięstwo się liczy, jest dodane +1, natomiast te znaki zapytania, dlaczego z gorszym rywalem albo w najlepszym przypadku z takim samym rywalem, no nie walczysz tak samo, jak walczyłeś pierwszej. To pierwsza walka to nie była jakaś wielka, wielka walka Polaka. Ja mam wrażenie, że tutaj od tego Olguina przyjął więcej takich czystych ciosów, niż przyjął w tej pierwszej walce w Prudential Center Damian Knyba. Wygrał do przodu, oczywiście trzymamy kciuki, natomiast to, że sporo pracy, to wiedzieliśmy wcześniej. I jestem ciekaw, jak podejdą do tego szefowie promocyjni Top Ranku, jaka następna walka dla Damiana Knyby, bo nie sądzę, żeby był to w dalszym ciągu ten rywal, który był jako numer 1, czyli Harper, czy teraz Olguin jako numer 2, bo to by chyba nie miało większego sensu. Większe wymagania będą postawione Damianowi. Ciekaw jestem, kiedy to się stanie, natomiast z jednej strony oczywiście gratulujemy zwycięstwa. Krzywdy nie dał sobie Damian zrobić. Po raz kolejny potwierdził, że szczękę chyba ma, no bo jak przyjmujesz cios od 250-funtowego gościa, a parę takich przyjął i nawet nie mrugniesz, podobnie było z Harperem, to to już jest dobrze. Natomiast po pierwsze tych ciosów za dużo, a po drugie no brakowało takiego jakiegoś zdecydowania i nawet jeśli nie nokautujesz jednym ciosem albo nie ustawiasz gościa jednym ciosem, bo tutaj nie było takiego momentu, w którym Olguin mógłby tą walkę przegrać przed czasem. Ja go w każdym razie nie widziałem. No to te ciosy powinny być celniejsze. Ciekaw jestem, jak wyglądała rozmowa trenera, niekoniecznie ta przy mikrofonach, bo domyślam się, że ta przy mikrofonach była jak najbardziej ok. Natomiast jestem prawie pewien, że sporo uwag Damian wysłucha, a wiem, że słucha uwag Seana George'a i ta praca będzie kontynuowana po pierwsze, a po drugie będzie przynosiła widoczne rezultaty na ringu, bo tak jak podsumowali koledzy z ESPN, to jest najważniejsze, tego się od ciebie oczekuje, żebyś z każdą walką był coraz lepszy. Pozdrawiam Was na gorąco z Chicago o walce w Nowym Jorku. Pozdrawiam serdecznie i przypominam, za 2 tygodnie będziemy mieli te same emocje. Wraca Adam Kownacki w tej samej sali, ale o tym jeszcze zdążymy, będziemy mieli okazję porozmawiać. Trzymanesko, na razie.